Witamy Państwa. Dzisiejszy mecz relacjonować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I oto piąty mecz w grupie. Znają się więc doskonale. W poprzednich spotkaniach trenerzy poznali styl gry przeciwnika. Znają sytuację w tabeli. Mogli zaplanować taktykę.
Po tym, co powiedziałeś, zapowiada się dziś bardzo ciekawe spotkanie. Będziemy mieli okazję przekonać się, jak plany drużyny są konfrontowane z rzeczywistością.
Dawid Villa teraz. Sędzia pokazuje grać dalej. Teraz strzela!
Dobrze, że nie zaspał. To pierwsza interwencja w meczu.
Rzut rożny. Barnetta. Bez zastanowienia. Prosty strzał dla bramkarza. Ach, świetna ta główka.
Turn and go, turn and go.
Kesri. Pewnie obrona. Dobra piłka. Udane zagranie obrońcy. Ładnie podał. Jesus Navas. Jesus Navas! Czy znajdzie partnerów w polu karnym? Błąd teraz. Nic tam nie było. Bramkarz wznawia wyrzutem. Udane zagranie. Kolejne udane podanie. Czy będzie zagranie w pole karne? Zagranie na pole karne. Zdecydowanie słabe podanie. Razem bez kartki będziemy mieli rzut wolny. Gol!
Ale trzeba podkreślić, to był przepiękny gol. Naprawdę zaprezentował wspaniałe umiejętności techniczne.
Ach, to był majstersztyk, popatrzmy! Z łatwością pokonał obrońców. Świetna seria zwodów i przepięknie umieścił piłkę w siatce. Dobrze zapowiada się ten atak. Dobry odbiór. I Villa. Mocne uderzenie! Powinien dośrodkowywać. Dobry ten atak, powinni to wykorzystać. Pole karne. David Villa. Przejmują to stoperzy. Jesus Navas. No jest kilka opcji, zobaczymy, którą wybierze. Kesri. Odebrał czysto, dobry ten ślizg. Dobre, dalekie wybicie bramkarza. Dostał z przodu i dobrze odebrał.
Va subito.
Kesri. Teraz Villa. Aż miło patrzeć. Doskonałe panowanie nad piłką.
Niestety zmarnowana szansa rzutu rożnego. Takie czyste zagrania wymagają niebywałej precyzji i pewności. I Villa. Przejęcie w obronie. Powstrzymany przez obrońcę. Uderza. Ładnie z boku. Czy będzie dośrodkowywał? Dobra interwencja bramkarza. W porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Doskonały, długi wyrzut bramkarza. Dobre teraz długie podanie. Ładne, prostopadłe podanie do kolegi. No, bądźmy szczerzy. Sędzia dyktuje rzut wolny.
Może być to bardzo niebezpieczne.
Ładne uderzenie, ale niecelne.
Chyba niepotrzebnie zdecydował się uderzyć z całej siły, tym bardziej, że można było starać się strzelić precyzyjnie.
Jesus Navas. Może teraz David Villa, piłka w siatce.
Bramkarz, jak widzimy, był tu całkowicie bezradny.
Ten zawodnik udowodnił, że jego umiejętności pozwalają strzelać każdą z nóg. I będziemy mieli zasłużony rzut wolny. Barnetta.
Gramy dalej. Może być niebezpiecznie.
Muszą uporządkować szyki obronne.
Bardzo dobrze tam walczył o tę piłkę.
Znakomicie przygotował ten zespół do meczu. Selekcjoner siedzi teraz dumny.